Na terenie Dworca Komunikacji Miejskiej w Rybniku 6 listopada 2009 roku podpisano porozumienie o współpracy dotyczące promocji działań na rzecz osób niepełnosprawnych. Podpisany dokument określa zasady współpracy pomiędzy miastem Rybnik a sygnatariuszami tworzącymi tzw. Forum Partnerów, a także zasady funkcjonowania galerii na terenie rybnickiego dworca. Dokument podpisali prezydent miasta Adam Fudali oraz przedstawiciele 7 stowarzyszeń i organizacji działających na rzecz osób niepełnosprawnych, to znaczy Polskie Stowarzyszenie na Rzecz Osób z Upośledzeniem Umysłowym, Stowarzyszenie Homo Homini, Stowarzyszenie Razem, Centrum Rozwoju Inicjatyw Społecznych, Stowarzyszenie Oligos, Miejski Dom Pomocy Społecznej w Rybniku, Stowarzyszenie Most. Krótko po podpisaniu porozumienia prezydent podkreślał ogromny potencjał drzemiący w ludziach niepełnosprawnych. Zwrócił także uwagę na aktywność Rybnika w zakresie pozyskiwania środków z Unii Europejskiej. Środki finansowe w połączeniu z ogromnym zaangażowaniem w aktywizację społeczno-zawodową niepełnosprawnych są jego zdaniem trwałym elementem budowania społeczeństwa obywatelskiego.
Ograniczona. Teraz jest zupełnie inaczej. Ludzie, zrzeszając się w różnych tematach, jakby mogą sami oddecydować o pewnych rozwiązaniach, które dla nich są korzystne, a w sumie są korzystne przecież dla całego miasta. I to jest, mi się wydaje, no, duży kapitał, który w Rybniku potrafimy wyjątkowo wykorzystać.
Ja myślę, że najważniejsza rzecz, która tu się wydarzyła, to stowarzyszenia zaczęły razem współpracować, razem z nami, z miastem i pokazaliśmy taką siłę, że chcemy przekonać mieszkańców miasta Rybnika do tego, żeby zechcieli wspomóc złotówką te osoby niepełnosprawne, żeby godnie mogły te osoby realizować swoją pasję.
Tyle o podpisanym porozumieniu przedstawiciele władz naszego miasta, a co o sygnowanym dokumencie sądzą przedstawiciele stowarzyszeń i organizacji działających na rzecz osób niepełnosprawnych. Nasi rozmówcy są zgodni, że to
Trafny strzał w dziesiątkę, jeżeli chodzi o podjęte inicjatywy przez władze miasta, poprzez nasze forum partnerów, którzy zainicjowali to działania. Dzisiaj jest szczególny dzień, ponieważ zostały podpisane porozumienie wszystkich organizacji. Forum partnerów skupia wszystkie organizacje i instytucje, które działają w obszarze osób niepełnosprawnych i po prostu zaczęło się dziać dobrze w Rybniku.
Mamy taką świadomość, że w partnerstwie, zawsze we współpracy można zrobić więcej.
Nareszcie na tym, co się tutaj stało, czyli przy tym porozumieniu, a przede wszystkim przy tym, co wisi na ścianach. W tych wspaniałych ścianach widać, że ten fundusz europejski coś wspiera sensownego. Że to nie jest ten abstrakt, który ogólnie się mówi szkolenia, szkolenia, spotkania, tamto, siamto, owamto, tylko że to się przekłada na realne wsparcie ludzi, którzy coś potrafią i dzięki tym środkom europejskim potrafią z tym czymś wyjść szerzej.
I tutaj po prostu ja myślę, że dzięki temu, jak podchodzi do tych spraw miasto Rybnik i dzięki temu, jakie macie tutaj organizacje, dzięki tym ludziom, którzy zrobili tę pracę, czyli osobom niepełnosprawnym, tu się pokazuje ludzkie oblicze Europejskiego Funduszu Społecznego i to jest najważniejsze.
Podpisaniu porozumienia towarzyszyła kolejna wystawa prac. Tym razem w Galerii Dworca Komunikacji Miejskiej zaprezentowali się uczestnicy warsztatu terapii zajęciowej nr 1 z Rybnika. Ponadto na oczach osób biorących udział w wernisażu zaprezentowano różnorodne techniki pracy. W trakcie wystawy połączonej z podpisaniem wspomnianego porozumienia rozstrzygnięto konkurs internetowy na logo promujące pracę osób niepełnosprawnych. W sondzie oddano 941 głosów, z czego więcej, bo 486 głosów przypadło propozycji z napisem „Dzieło pełnosprawnych chęci”. To właśnie ten znak będzie towarzyszył wytworom osób niepełnosprawnych.